Rozmowa pod krawatem w Radiu Szczecin.
Dzień dobry, witam serdecznie. Sebastian Wierciak przy mikrofonie, a moim Państwa gościem jest wiceminister infrastruktury Arkadiusz Marchewka.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Spotykamy się dlatego, że przywiózł pan z Warszawy do Szczecina fantastyczne wieści tak naprawdę dotyczące Zośki, czyli zachodniopomorskiego obejścia Szczecina.
Przyspieszamy i są to dobre informacje, dlatego że w ubiegłym tygodniu został zatwierdzony program realizacji inwestycji i wczoraj złożyliśmy wniosek o uzyskanie tak zwanego pozwolenia na budowę, czyli zezwolenia na realizację inwestycji drogowej. Jest to przełomowy krok oczywiście, dlatego że w ramach tego programu mamy zapewnione finansowanie i realizujemy wszystkie działania, które są do tego niezbędne. Więc teraz czas na uzyskanie pozwolenia na budowę. Następnym krokiem będzie ogłaszanie przetargów, ale jest to, myślę, że też przełomowa informacja, dlatego że od czterdziestu lat czekamy na tę inwestycję i przyspieszamy z nią, więc yy, jestem bardzo zadowolony z tego powodu.
Mhm. To też zasługa tego wszystkiego, co poprzedni rząd robił wokół zachodniego obejścia Szczecina?
Mogę powiedzieć w ten sposób, że mamy gotową dokumentację. Przez ostatnich osiem lat najpierw oczywiście samorządowcy, marszałek województwa plus przedstawiciele gmin, przez które będzie przebiegać obwodnica, przygotowali niezbędną dokumentację o pozwolenia środowiskowe. Przez ostatnich osiem lat y, zrobiono dokumentację projektową. Oczywiście każdy z tych kroków był ważny. Dzisiaj przed nami to, co jest najważniejsze, czyli zarezerwowanie środków finansowych na realizację tej inwestycji, no i po prostu rozpoczęcie budowy. To oczywiście jeszcze trochę potrwa, ale myślę, że samo zatwierdzenie programu inwestycji jest taką, takim pieczątką, którą stawiamy przy, przy tym przedsięwzięciu, a jest to, myślę, że najważniejsza w ostatnich dziesięcioleciach inwestycja dla Szczecina i całego obszaru metropolitalnego.
Mhm. Dużo się ostatnio w... zmieniło w ciągu ostatnich dwudziestu lat, jeśli chodzi o Pomorze Zachodnie, jak spojrzymy na mapy drogowe, ale to zapewne jedna z najważniejszych inwestycji, też najdroższych.
Tak, i to są wartości idące w miliardach złotych.
Mhm.
Oczywiście w związku z tym, że będziemy przetarg realizować, trudno jest mówić o konkretnych kwotach, natomiast środki finansowe są na to w programie wieloletnim zabezpieczone. To teraz od wykonawców będzie za kilka, kilkanaście miesięcy zależało, ile dokładnie to będzie kosztować, ale jest to przełomowe przedsięwzięcie i nigdy wcześniej takiego na terenie Szczecina czy w okolicy po prostu nie było realizowanego, więc kawał inwestycji do zrobienia.
Mówimy o miliardach złotych, mówimy też o najdłuższym tunelu w Polsce, który powstanie po ulicy Święta.
To prawda, cała droga będzie miała ponad pięćdziesiąt kilometrów, z czego pięć kilometrów to będą tunele i nie jeden, tylko dwa. Każdy z tych tuneli będzie miał dwa pasy ruchu i parametry drogi ekspresowej, więc będziemy jeździć jednym tunelem przez Odrę w stronę Goleniowa, a drugim od Goleniowa w stronę Szczecina.
Mhm.
To są długie, bardzo długie arterie, bo ten tunel będzie miał około pięciu kilometrów. Cała droga, tak jak wspomniałem, będzie zaczynać się na drodze A sześć na węźle Szczecin Zachód i omijać z lewej strony Szczecin, jadąc przez, tak jak widzimy, zobaczycie Państwo na mapie pewnie w przyszłości, od, przez węzeł Będargowo, węzeł Dołuje, potem przez węzeł Dobra, następnie węzeł Tanowo, aż do Polic. W Policach będzie zaczynał tunel i będzie wychodził po drugiej stronie Odry i prowadził do węzła Goleniów, czyli tak obrazowo, jak wiecie Państwo, gdzie znajduje się McDonald's na rozjeździe do Gdańska w prawo albo prosto na Międzyzdroje, to dokładnie w tym miejscu będzie wychodzić ta droga.
Mhm. Pan minister dzisiaj z mapą wielką do studia Radia Szczecin przyszedł. No, okazja oczywiście znakomita. Proszę powiedzieć w imieniu Kowalskiego, Nowaka i Wierciaka, dopytuję, to kiedy będziemy jeździć tą Zośką zachodnim obejściem Szczecina?
Powiem Państwu, jak to może wyglądać ze strony kalendarza. Chcielibyśmy po uzyskaniu pozwolenia na budowę, a przecież analiza tych e, tysięcy stron dokumentacji, bo to ta dokumentacja została wczoraj przekazana w kilkunastu kartonach do wojewody. Przygotowanie tych, tego Z R I D u, czyli zezwolenia na realizację inwestycji drogowej, potrwa kilka miesięcy. Potem chcemy ogłosić przetarg z racji tego, że to są ogromne przedsięwzięcia. Oczywiście ci, którzy będą stawali do realizacji tej inwestycji, no pewnie też będzie każdy, wiele podmiotów będzie chciało to wygrać, więc nie możemy tego przewidzieć, jak ewentualnie w, będzie realizowana kwestia odwołań i tak dalej.
Mhm. Odwołania. Mhm.
Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, to naprawdę takie bezpieczne szacunki są takie, że wiosną dwadzieścia sześć będziemy mogli wbić łopatę. Natomiast pierwsze dwa odcinki, te stricte drogowe, powinny zostać oddane, tak liczymy, przełom dwadzieścia osiem dwadzieścia dziewięć, czyli to jest prawie pięćdziesiąt kilometrów. I trzeci odcinek od Polic aż do Goleniowa półtora do dwóch lat później, no bo robimy pod Odrą ogromne przedsięwzięcie, no głęboko pod ziemią, pod rzeką, dwa tunele.
Mhm.
Wiecie Państwo, ile zaangażowania i jak długo trwała realizacja tunelu w Świnoujściu, a tutaj będziemy mieli dużo dłuższy tunel i to nawet dwa tunele. Więc czterdzieści kilka kilometrów pierwszych dwóch odcinków, dwa tysiące osiem dwadzieścia dziewięć i maksymalnie dwa lata później tunel, część tunelowa do Goleniowa.
Mhm.
No świetna sprawa.
Wydaje się, że bez tego tunelu to, to nie będzie zamknięty krąg, ale jednak to otwarcie tych odcinków już będzie istotne, chociażby ze względu na zakłady chemiczne Police, tak?
Z punktu widzenia zakładów chemicznych Police będzie to bardzo ważne przedsięwzięcie, ale najważniejsze ono będzie z punktu widzenia mieszkańców miasta i gmin ościennych.
Mhm.
Dzisiaj, żeby przejechać na przykład z centrum miasta, czy z północnych dzielnic, czy z Polic na północ, na wybrzeże, trzeba pojechać w stronę prawobrzeża, odjechać, objechać całe jezioro Dąbie i dopiero na, we, na węźle Kijewo wjechać w, w, w drogę ekspresową S trzy i A sześć, tam gdzie się one łączą. I wiecie Państwo, co się tam latem dzieje. Przecież tam są kilkunastokilometrowe korki. Więc dzisiaj ci, którzy ze Szczecina będą jechać, będą mogli pojechać teraz na północ w stronę Polic i tam dołączyć, włączyć się w drogę, czyli do tunelu i przejechać bezpośrednio w, na wybrzeże. To będzie miało też istotne oczywiście działanie na, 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 na gospodarkę, szczególnie w północnych dzielnicach Szczecina i na zakłady chemiczne, no bo przecież te tiry, które dzisiaj jadą do zakładów chemicznych, wjeżdżają do Szczecina i jadą na północ, chociażby nad Odrą, tą drogą.
Mhm.
Teraz, po zrealizowaniu tej inwestycji, ten ruch tranzytowy zostanie wyprowadzony z centrum miasta, więc to jest bardzo istotne, bo można też pokazać jeszcze z innej strony, na przykład te tiry, które jadą od strony granicy, czy też samochody na węźle Szczecin Zachód, czyli za Kołbaskowem, będą mogły włączyć się bezpośrednio na zachodnią obwodnicę Szczecina, ominąc Szczecin od lewej strony i wyjechać na węźle Goleniów. Więc tak naprawdę poza Szczecinem będzie ten ruch realizowany, więc będzie to bardzo duża poprawa jakości życia mieszkańców, ale z drugiej strony bezpieczna droga dla kierowców. Ponad pięćdziesiąt kilometrów to jest ogromne przedsięwzięcie i potrwa trochę, ale dzisiaj robimy bardzo ważny krok w tym kierunku, a przypomnę, że czekamy na tę inwestycję czterdzieści lat.
A te miliardy złotych, o których mowa, będą zabezpieczone w budżecie? Mamy taką pewność?
Mamy rządowy druk, do dwa, plan, program rządowy, który jest, obowiązuje do dwa tysiące trzydziestego roku i my w tamtym tygodniu w ministerstwie, podpisując program inwestycji, właśnie zagwarantowaliśmy na to środki finansowe.
Mhm.
Więc w perspektywie do dwa tysiące trzydziestego pierwszego roku, bo tyle mniej więcej całość, wszystkie przedsięwzięcia potrwają, a są to tak naprawdę trzy osobne inwestycje, te środki finansowe są tam zabezpieczone, bo właśnie po to jest ten program inwestycyjny.
Mhm.
Więc robimy ważny krok I myślę, że jak skończymy realizację tej inwestycji, to będziemy mogli powiedzieć, że no, dokonaliśmy przełomowego em, przedsięwzięcia.
A zmieniając, zmieniając temat, przenieśmy się na kończącą się budowę S trzy do Świnoujścia.
Choć wiele pracy przed nami, to prawda. Tak.
Kiedy kierowcy w pełni będą mogli korzystać z tej drogi? Uda się w tym roku?
Myślę, że z końcem roku, według moich informacji, będą uruchamiane kolejne jezdnie, tak żeby ułatwić podróż na tym odcinku Świnoujście-Troszyn. Natomiast chcę powiedzieć tak bezpiecznie, żeby mówić o tym, jak rzeczywiście sytuacja wygląda, to myślę, że w pierwszych miesiącach przyszłego roku będzie cała droga otwarta. Są to informacje sprawdzone. Oczywiście będziemy robić wszystko, aby skończyć to jak najszybciej na temat, natomiast ze względów y, y, pewnych opóźnień inwestycyjnych, które w ostatnich kilkunastu miesiącach miały miejsce, myślę, że bezpiecznie będzie powiedzieć, że w tym roku jeszcze uruchomimy kolejne jezdnie, ale całkowicie już tak w stu procent przejezdności będziemy mieli na początku przyszłego roku.
Mhm. Czyli co najważniejsze do kolejnych wakacji. To na pewno.
Tak jest. O, to tu zapewniam, że tak będzie. Prace idą w dobrym kierunku, więc jesteśmy na dobrej drodze, aby w ciągu najbliższych miesięcy całkowicie drogę S trzy na odcinku Świnoujście-Troszyn otworzyć kierowcom.
Mamy jeszcze kilka tematów, kilka pytań, ale to tyle, jeśli chodzi o antenę. Teraz kończymy, przenosimy się, kontynuujemy naszą rozmowę między innymi na radio szczecin kropka p l czy na naszym radiowym Facebooku. Proszę powiedzieć, jak sprzątanie po powodzi? Czy już możemy mówić o sprzątaniu, czy jeszcze, czy jeszcze mówimy o walce z powodzią?
Jeszcze mówimy o walce z powodzią, a tak naprawdę skutkami tej powodzi. My jesteśmy na etapie szacowania strat w tych miejscach, które najbardziej zostały dotknięte tą wielką wodą, chociaż wiemy, że chociażby przez nasz region przecież ta woda przepływa, więc można powiedzieć, że cały czas ta walka trwa.
Mhm.
Na szczęście w naszym regionie jest zdecydowanie lepiej niż na przykład na Dolnym Śląsku czy w województwie opolskim. Jesteśmy na etapie szacowania strat. Te straty są ogromne, tylko w infrastrukturze hydrotechnicznej. Te zniszczenia zostały oszacowane na trzy miliardy dwieście milionów złotych, do tego infrastruktura kolejowa, drogowa, ponad miliard kolejny, więc tu już mamy pięć miliardów i to jest tylko i wyłącznie ta infrastruktura, która jest w rękach, można powiedzieć, administracji centralnej. Do tego dochodzą zniszczenia w infrastrukturze należącej do samorządów, drogach, mostach, no i oczywiście majątku obywateli, zniszczonych domach, zalanych mieszkaniach.
Mhm.
Więc ten proces potrwa jeszcze trochę.
Zmieniając temat, rosyjskie i białoruskie nawozy zalewają polski rynek. Grzmi Andrzej Dawidowski, czyli prezes grupy Azoty Police. Ja bym poprosił pana ministra, żeby założył na chwilę słuchawki, I poprosiłbym realizatora o puszczenie tej wypowiedzi, także posłuchajmy razem ze słuchaczami, co mówi pan Andrzej Dawidowski.
Polska stała się największym importerem nawozów z Rosji i Białorusi w całej Unii Europejskiej. W całości ponad sześćdziesiąt procent więcej nawozów jest importowanych. Dzisiaj ten import doprowadza do tego, że część spółek nawozowych likwiduje swoją działalność w Europie, czyli uzależniamy się, nie utrzymując żadnych zdolności produkcyjnych w Europie. Dzisiaj mówimy o tym, że ktoś dostarcza w bardzo niskich cenach, tylko po to, żeby później po przejęciu tego rynku zarabiać zdecydowanie więcej, jak i również uzależnić nas w stu procentach od dostaw tego produktu z zewnątrz.
Prezes Grupy Azoty Police mówi o tym, że nawet więcej sprowadzacie tych nawozów ze wschodu niż sprowadzało Prawo i Sprawiedliwość.
To chcę powiedzieć jasno, jeżeli takie sytuacje mają miejsce, to dlatego, że prywatni przedsiębiorcy decydują się na taki zakup. Kwestia dotycząca embarga na nawozy jest kwestią podejmowaną na poziomie unijnym i te sygnały, które zostaną, zostały właśnie kilka dni temu przekazane przez prezesa, są bardzo szczegółowo analizowane, dlatego że my zdajemy sobie sprawę z tego, jak istotną rolę w regionalnej gospodarce odgrywają zakłady chemiczne Police i jak istotne generalnie dla polskiej gospodarki jest cała grupa Azoty, więc te sygnały są bardzo szczegółowo analizowane i będziemy ten temat poruszać, no oczywiście na szczeblu, na szczeblu unijnym.
Mhm.
Zdaję sobie z tego sprawę, że jest to sytuacja, która nie dotyczy tylko i wyłącznie decyzji na szczeblu rządowym, tylko w dużo szerszym zakresie, ale musimy być przygotowani na wszystkie trudne scenariusze i tam, gdzie pojawiają się wątpliwości, tam po prostu reagować i ta sprawa um, um, będzie sprawą, którą, która będzie poddana bardzo głębokiej analizie.
Myśli pan, że to idzie w stronę całkowitego embarga, czy raczej ta propozycja trzydziestoprocentowego cła na nawozy ze wschodu to, to jest jakaś wyważona propozycja?
Wie pan, to wszystko musi zostać bardzo szczegółowo przeanalizowane, a decyzja musi być podjęta na podstawie tego, co dotyczy naszego wspólnego europejskiego interesu, w tym interesu polskiego i naszego lokalnego rynku. Więc jakie zostaną mechanizmy wprowadzone, to czas pokaże. Natomiast trzeba zwracać szczegółową uwagę rzeczywiście, że mamy do, do czynienia z sytuacją, która jest bardzo trudna, a jeżeli pojawia się próba przejęcia rynku na podstawie na przykład cen dumpingowych, no to trzeba po prostu reagować.
Mhm.
Jestem przekonany, że na szczeblu unijnym ten temat będzie poruszony bardzo szczegółowo.
Onet wczoraj opisał kolejne Nazwiska padły dotyczące tego, że dyrektorskie fotele w totalizatorze sportowym w, dla ludzi związanych ściśle z Prawem i Sprawiedliwością w naszym regionie byli kierownicy biur parlamentarnych ministra sportu Sławomira Nitrasa czy senatora Stanisława Gawłowskiego. W Szczecinie Krzysztof Janicki jako dyrektor totalizatora sportowego za dwadzieścia kilka tysięcy złotych miesięcznie. Jak pan odniesie się do tego, że miała być zmiana, a wraca to samo, co było?
Nie znam tych szczegółów i przyznam szczerze, że też dowiedziałem się o tym z tego artykułu. Myślę, że to, co jest kluczowe, to ocena na podstawie kompetencji. Jestem przekonany, że też osoby, o których pan powiedział, to są osoby, które kwalifikacje posiadają niezbędne do tego, aby, aby realizować powierzone im zadania. I myślę, że już bezpośrednio cały proces to warto pytać i należy pytać bezpośrednio w spółce, bo to są też informacje, których ja wcześniej nie miałem, ale co do rzetelności, zaangażowania i kompetencji tych ludzi, to ja nie mam żadnych wątpliwości. Natomiast zdaję sobie z tego sprawę, że niektórzy będą ten temat podnosić, zwracając uwagę na, na to, że byli oni powiązani w jakiś sposób z osobami, które pełnią publiczne funkcje. Ale ja chcę też powiedzieć jasno, też, no, też mm, najważniejsze będą kompetencje. Nie może być tak, że ktoś, kto pracował z jednym czy z drugim parlamentarzystą, od razu ma przekreśloną możliwość um, realizowania e, swoich zawodowych działań w, w innych miejscach, więc myślę, że tu będą kluczowe kompetencje i przekonany jestem, że też spółka szczegółowo na ten temat, na ten temat odpowie.
Mhm. Czyli to nie jest tak, że jak zapisu były tłuste koty, a teraz my mamy fachowców, że, że to trochę taka retoryka. No opozycja na pewno wam to wyciągnie, dzisiejsza opozycja.
Pewnie tak. Natomiast chcę zwrócić uwagę na sytuację, w której osoby, które były czynnymi politykami PiSu, zarabiały miliony złotych, między innymi w spółkach związanych z energetyką. To był taki case bardzo znany w Szczecinie. Tutaj mamy sytuację, że to nie dotyczy osób, które są politykami, tylko po prostu są osobami, które współpracowały wcześniej z parlamentarzystami. No, każdy z nich ma odpowiednie kwalifikacje i jestem przekonany, że bez odpowiednich kwalifikacji by po prostu tego nie robił.
I ostatnie pytanie, czy po tym szumie z początku września, kiedy to na antenie Radia Szczecin pani prezydent Agatowska, prezydent Świnoujścia powiedziała, że, że nie do końca jesteście dogadani, jeśli chodzi o terminal kontenerowy. Kurz opadł i już może pan potwierdzić, terminal kontenerowy powstanie w Świnoujściu. Rozmawiacie z panią prezydent, czy, czy na razie odrzucacie, wciskając czerwoną słuchawkę wzajemne telefony?
Rozmawiamy i w ubiegłym tygodniu spotkaliśmy się. Osobiście rozmawiałem z panią prezydent, to była bardzo konstruktywna rozmowa. Staramy się zrozumieć argumenty każdej ze stron i myślę, że Przy dobrej współpracy będziemy w stanie uznać, że jesteśmy ten, w stanie ten projekt zrealizować zgodnie z założeniami tak, aby zyskało na tym miasto Świnoujście i cała polska gospodarka morska, bo oczywiście w grę wchodzi nie tylko realizacja jednego miejsca w porcie, ale przecież szeregu inwestycji towarzyszących, jak koleje, jak drogi, jak wsparcie mieszkańców co do chociażby budowy drogi do plaży.
Mhm.
I to są sprawy, o których mówi pani prezydent. My w ten głos się bacznie wsłuchujemy i jestem optymistą.
No to my też bądźmy optymistami. Dziękuję pięknie. Moim Państwa gościem był wiceminister infrastruktury Arkadiusz Marchewka.
Dziękuję, miłego dnia.
Rozmowa pod krawatem w Radiu Szczecin.